Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Tak jak obiecałam Wam poprzednim razem w filmie o Andrzeju Właście, żeby trochę rozluźnić mój kanał i nie tylko opowiadać o jakichś tragediach. I obiecałam opowiedzieć może o kilku gwiazdach, rzeczywiście gwiazdach filmu międzywojennego. Tak dzisiaj to czynię. Chciałabym opowiedzieć Wam o portrecie tarotowym Aleksandra Żabczyńskiego, pierwszego amanta II Rzeczypospolitej, wykonawcę głównych ról w wielu filmach, na przykład Ada to nie wypada, Jadzia. Nic zapewne Wam nie mówią te tytuły filmów, ale piosenki z niektórych filmów na pewno kojarzycie. Już nie zapomnisz mnie, to wykonywał Aleksander Żabczyński. Aleksander Żabczyński urodził się w 1900 roku, w lipcu, w rodzinie o tradycjach wojskowych. Jego ojciec służył w armii ówczesnej rosyjskiej carskiej i no po prostu w domu była dyscyplina, ale Aleksander Żabczyński, on miał również siostrę, on był jedynym synem swoich rodziców, miał siostry, ale Aleksander Żabczyński właściwie nigdy nie sprzeciwiał się woli ojca, był mu posłuszny, to znaczy w taki sposób, że tak gdzie ojciec go kierował do takich szkół, czy w takim kierunku, tak Aleksander Żabczyński na to się zgadzał. On uczył się w gimnazjum męskim, potem cała rodzina podczas I wojny światowej została ewakuowana na dzisiejszą Ukrainę w okolicach Smoleńska, Charkowa, a ojciec Aleksandra Żabczyńskiego, wtedy kiedy powstawało Wojsko Polskie podczas I wojny światowej, on po prostu zgłosił się do Wojska Polskiego i w stopniu sierżanta albo kapitana, może nawet wyżej, otrzymał nominację. Te tradycje wojskowe jego ojciec, to znaczy ojciec Aleksandra Żabczyńskiego, chciał podtrzymywać, chciał, aby jego syn również poszedł do szkoły oficerskiej. Tak się stało, ale On skończył tą szkołę, z tym, że potem ojciec właściwie też mu kazał pójść na studia prawnicze już w Warszawie po I wojnie światowej. Ale na egzaminach końcowych, czy na jednym z egzaminów prawdopodobnie doszło do bardzo ostrej wymiany zdań między Aleksandrem Żabczyńskim a wykładowcą i Żabczyński nie ukończył tych studiów i w czasie tych studiów on tak trochę zaczął interesować się teatrem. To znaczy, wiadomo, wtedy chodziło się do teatru, chodziło się do opery, chodziło się do operetki, ale Żabczyński jakoś tak od kulis zaczął się tym interesować. No i po prostu trafił na scenę, potem został skaptowany przez Andrzeja Własta do rewii Qui Pro Quo, no i stamtąd prosto prowadziła droga na ekrany kinowe. Aleksander Żabczyński był bardzo wiernym mężem, z jednym wyjątkiem. Miał jedną żonę, Marię Żabczyńską, ona była również aktorką. Bardzo kobieta, bardzo dobre małżeństwo. Aleksander Żabczyński był bardzo dobrze ułożony, bardzo dobrze wychowany. Po angielskiemu moglibyśmy powiedzieć, że był dżentelmenem. I to jest również zapisane w jego portrecie tarotowym. I krążyła taka anegdota po Warszawie międzywojennej, że Aleksander Żabczyński jest tak dobrze wychowany, że kiedy chce otworzyć puszkę sardynek, to najpierw puka 3 razy w wieczko, czy może. Więc taka anegdota krążyła i rzeczywiście Aleksander Żabczyński był nad wyraz uprzejmy, nad wyraz skromny, ale co z tym jednym wyjątkiem, jeśli chodzi o jego wierność? To był czas, kiedy w dwudziestoleciu międzywojennym jaśniały różne kariery, różne gwiazdy, męskie i żeńskie. I Aleksander Żabczyński uwikłał się w romans z Lodą Halamą. To była głośna sprawa wtedy, ogromny, namiętny romans, ogromny, ekscytujący również dla prasy, bo to przecież wtedy dziennikarze chodzili za aktorami, czy no aktorami, żeby pisać w kronikach towarzyskich, co tam się dzieje. Maria Żabczyńska, żona Żabczyńskiego, to przetrwała i no, Żabczyński wrócił do żony, nie rozwiódł się ze swoją żoną, aby związać się z Lodą Halamą, ale to była też ogromna miłość ze strony Lody Halamy do Żabczyńskiego i ona nawet po latach, po wojnie już wspominała, że spotkała Żabczyńskiego, ale to już nie był ten człowiek, to był zupełnie inny. Ja Wam również powiem parę słów na ten temat o tym. I na pogrzebie Aleksandra Żabczyńskiego Loda Halama napisała w swoich wspomnieniach, że idąc na mszę pogrzebową do kościoła, stała z tyłu, żeby nikogo nie ranić swoją obecnością, ani nie wzbudzać sensacji. No ale ona pamiętała o nim do końca. Dobrze, jaki portret tarotowy Aleksander Żabczyński ma? Co jeśli chodzi o to posłuszeństwo wobec ojca? On ma w świadomości cesarza oraz na harmonii wewnętrznej ma cesarza i również ma sporo kapłanek w swoim portrecie tarotowym. Kapłankę na pierwszym etapie życia oraz kapłankę na wnętrzu. I ja Wam często wspominałam, że kapłanka, oczywiście w ekstremalnych sytuacjach, tak to mówiłam, że kapłanka może stać się ofiarą przemocy domowej, że się mało odzywa, mało się podnosi głowę, ale w wypadku Aleksandra Żabczyńskiego zrealizowało się to w sposób posłuszeństwa wobec ojca, wobec tego cesarza. Ta kapłanka po prostu bez słowa sprzeciwu robiła to, co, znaczy w portrecie Aleksandra Żabczyńskiego, robiła to, co kazał mu ojciec, czy tam gdzie kierował go ojciec, uważała to za słuszne, dlatego była posłuszna. I Aleksander Żabczyński, u niego to kierowanie ojca jego w jakimś tam dziedzinie życia, czy nauki, czy właśnie kontynuacji tradycji wojskowej w rodzinie, było dla niego naturalne, on się tym nie sprzeciwiał. Jemu to się w ogóle nie kłóciło z jego wnętrzem, postrzeganiem świata. Po prostu Aleksander Żabczyński taki był również wewnętrznie. Co jeśli chodzi o tą jego dżentelmeńskość i uprzejmość? Tutaj dobry jest moment, aby powiedzieć coś więcej o karcie umiaru, bo Aleksander Żabczyński ma właśnie kartę umiaru i umiar również mówi o właśnie dyplomacji, o tolerancji, o taktowności, a to się wiąże właśnie, jeśli chodzi o mężczyznę, bycie dżentelmenem. Więc na zewnątrz Aleksander Żabczyński był postrzegany przez pryzmat umiaru, czyli właśnie tej uprzejmości, grzeczności wobec wszystkich, kobiet zwłaszcza. No wtedy też były takie czasy, że wobec kobiet było się zawsze grzecznym. Oczywiście kobiet z towarzystwa, bo na przykład praczek czy służących, no to może niekoniecznie, ale ogólnie szacunku do płci pięknej, czyli do kobiet, to jest właśnie ten umiar. Czy on miał jeszcze gdzieś ten umiar? Wydawało mi się, że tutaj się gdzieś powtarza u niego umiar. Nie. To jest właśnie ten umiar i to, że miał cesarza na harmonii wewnętrznej, cesarza w świadomości, już abstrahuję teraz od jego ojca, tylko mówiące te karty o nim samym, czyli razem z umiarem przyjmował na siebie rolę mężczyzny taką, jaką wymagała wtedy ta epoka, czyli właśnie odpowiedzialności za kobietę, odpowiedzialności za życie, nie wiem, za rodzinę, taktowności, bycia dżentelmenem i tak dalej. Jeszcze jest, słuchajcie, jedna taka, to nie jest anegdota, to jest fakt właściwie z życia przedwojennego Aleksandra Żabczyńskiego i jego żony. Aleksander Żabczyński miał tyle fanek, tyle kobiet, które go podziwiały, uwielbiały i przychodziły do niego do domu, to znaczy na klatkę schodową. Kiedyś było tak, że albo cały dom należał do jakiegoś właściciela i ludzie wynajmowali mieszkanie. Zazwyczaj jedno mieszkanie to było jedno piętro, albo no po prostu wykupowali mieszkanie tych, na których było stać, właśnie to jedno ogromne mieszkanie na jednym piętrze. I Aleksander Żabczyński z żoną właśnie żył w takiej kamienicy bardzo eleganckiej, w eleganckiej dzielnicy Warszawy i tam przychodziły fanki. I właściciel tej kamienicy prawdopodobnie w kontrakcie wynajmu tego mieszkania stworzył zapis, że odnawianie klatki schodowej należy do Aleksandra Żabczyńskiego. Dlaczego? Dlatego, że fanki zostawiały na ścianach napisy z uwielbieniem dla Aleksandra Żabczyńskiego. I co pół roku Aleksander Żabczyński musiał odnawiać <laughs> klatkę schodową. Także wyobraźcie sobie, jak uwielbiany był Aleksander Żabczyński, jak postrzegany był jako amant i jakie dostawał role. Właściwie podejrzewam, że te, które role dostawał, takiego szarmanckiego pana, takiego, on nigdy nie grał nikogo, słuchajcie, frywolnego, żadnego zabijaki. To był zawsze właśnie taki przedwojenny, na przykład pan hrabia Oksza. Właściwie to nie był hrabia, no, to był właściciel z filmu, właściciel składu z sportowego. No ale taki równie dobrze w tym filmie mógłby zagrać hrabiego. Ja mówię teraz o filmie pod tytułem Jadzia. Więc taki właśnie przedwojenny pan hrabia, dobrze wychowany, poruszający się swobodnie w wysokich sferach towarzyskich, ale również umiejący się znaleźć w rozmowie z niższą warstwą społeczną, jaką wtedy, jak było wtedy podzielone społeczeństwo. Zapomniałam, do czego zmierzam. Prawdopodobnie mówiłam o tym cesarzu ze świadomości harmonii wewnętrznej właśnie jako i tym umiarze, jako tym dżentelmenie. Ale słuchajcie, co jest ciekawe, Aleksander Żabczyński w swoim portrecie tarotowym nie ma żadnej karty, na przykład tak jak diabeł, albo takiej, no nie wiem, powiedzmy jak gwiazda, mówiącej o tym, że zrobi błyskawiczną, ogromną karierę filmową i będzie oklaskiwany, podziwiany, będzie na scenie. On naprawdę nie ma żadnej takiej karty. Najważniejsze w życiu u niego było koło fortuny, więc ten przypadek, to koło fortuny. Jedni powiedzą, że to przypadek, drudzy powiedzą, że to jest przeznaczenie. Jakby tego nie rozpatrywać, to po prostu koło fortuny pozwoliło mu znaleźć się w takim miejscu, w takich okolicznościach i znać takich ludzi, kiedy wyniosło go na szczyt. Także tak, myślę, że to koło fortuny najbardziej odegrało rolę w jego życiu, jeśli chodzi o rozpoznawalność, występowanie na scenie. I Aleksander Żabczyński, słuchajcie, nie zepsuło go to. On miał zbyt mocny kręgosłup moralny, kręgosłup etyczny, kręgosłup wpojony mu przez rodzinę, ojca, matkę, żeby go to zepsuło, bo on ma również w swoim portrecie tarotowym kapłana. Kapłana ma z karmy, kapłana ma jak pracować z misją. I u niego w tym wypadku ten kapłan mówi właśnie o pozostaniu takim prostolinijnym człowiekiem, wiernym swoim wartościom. No oprócz tego ogromnego romansu z Lodą Halamą i tego, no naprawdę, to było chyba szaleństwo jego życia, że tak to nazwę, chociaż podejrzewam, że również wspominał to do końca swojego życia. Niech świadczy, słuchajcie, o tym kręgosłupie moralnym Aleksandra Żabczyńskiego wybór. Kiedy w 1939 roku zaczęła się wojna, Aleksander Żabczyński natychmiast wstąpił do wojska. Natychmiast. On nie zastanawiał się ani sekundy.
On nie zastanawiał się ani sekundy, ponieważ taka była tradycja jego rodzinna. On miał przykład u ojca. Ogromny patriotyzm, obowiązek wobec kraju. Natychmiast. Więc on walczył na różnych frontach, walczył również pod Monte Cassino. Wrócił do Polski, ale słuchajcie, po wojnie, II wojnie światowej miał problemy z powrotem do Polski. Jego żona została w Polsce, przeżyła wojnę, a on musiał się starać o specjalne pozwolenie, żeby wrócić do Polski, bo jako, słuchajcie, żołnierz najpierw również Armii Krajowej, potem walczący o Monte Cassino, był wrogiem oczywiście tworzącego się socjalistycznego państwa pod dyrygenturą ZSRR. Więc niechętnie wpuszczano czy pozwalano wracać takim żołnierzom do Polski, a no bardzo długo, naprawdę bardzo długo to trwało, zanim pozwolono mu wrócić. Ostatecznie w grudniu, właśnie nie pamiętam, czy to był 47, czy to był 48 rok. W każdym razie wiem, że to był grudzień, koniec roku. Wrócił do Polski i był, no, połączył się na nowo ze swoją żoną, tak, odnaleźli się po latach. Był rozpracowywany oczywiście przez SB. Wszystkie te doświadczenia wojenne bardzo na nim mocno się odbiły. Też psychicznie, również fizycznie. I Aleksander Żabczyński pod koniec życia zaczął pić albo może nadużywać alkoholu. To właśnie wtedy Loda Halama zobaczyła go po latach i powiedziała, że to już nie jest ten człowiek, którego ona pamięta, nawet wizualnie i z rozmowy psychicznie. Ona napisała, że trudno jej było znaleźć z nim wspólny temat. Ona miała inne doświadczenia wojenne i on miał inne doświadczenia wojenne. W 1955 roku, chyba tak, Aleksander Żabczyński zmarł. Został pochowany razem ze swoją żoną na Powązkach. I taki był koniec pierwszego amanta II Rzeczypospolitej.
Także polecam Wam obejrzeć sobie kilka filmów z Aleksandrem Żabczyńskim, posłuchać piosenek, jakie wtedy nuciła cała Polska, ówczesna Polska przedwojenna, a Warszawa to już na pewno. Wiem, że trudno dzisiaj jest zrozumieć to uwielbienie dla aktora, ale pamiętajcie, że kino, filmy wtedy było nowością. Z filmów niemych stało się filmami dźwiękowymi i wszelcy aktorzy i aktorki, od których wymagano tego, aby oprócz tego, że grają, też śpiewali, tańczyli, zachowywali się odpowiednio. Oczywiście mówię o kinie polskim. Oni to wszystko umieli. To nie były osoby takie gwiazdy jednego sezonu, to były osoby, które coś sobą reprezentowały. Także wiem, że dzisiaj było krótko, ale chciałabym, żeby było w miarę luźno, w miarę tak, wiecie, niezbyt smutno i niezbyt tragicznie. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że spędziliście ze mną ten czas i do następnego.